Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w przeglądzie modów, w przeglądzie moich modów, o które mnie prosiliście, pytaliście, nie dawaliście po prostu żyć. <laughs> Więc dzisiaj pokażę Wam moje mody, a dokładniej fryzury, które ja mam, MAXISMATCH, ponieważ w sumie o ciuchach to już Wam nagrywałam odcinek, więc chyba jest bez sensu to powielać. Podlinkuję Wam ten odcinek, w którym dawałam Wam linki właśnie do ubraniowych rzeczy. A dzisiaj pokażę Wam moje fryzury, które posiadam, chociaż uważam, że nie mam ich jakoś za specjalnie dużo i nie mam ich jakoś za specjalnie ciekawych, ale trochę tam jakiś perełek się znajdzie. Może komuś się przyda. Dajcie znać koniecznie, czy chcielibyście jeszcze taki odcinek o moich modach, typu jakieś makijaże, może, nie wiem, buty, czy to co tam jeszcze można było, jakieś takie, wiecie, skiny, oczy i rzęsy i tak dalej w tej dziedzinie. W tej dziedzinie, słuchajcie, nie nagrywałam tydzień, więc dzisiaj mogę trochę się jąkać, ale wracam do Was, słuchajcie, wracam po przerwie. Jak wiecie albo nie wiecie, w tamtym tygodniu skręciłam kostkę, <laughs> zaczęłam nową pracę, trochę miałam, wiecie, taki miszmasz z tym wszystkim i po prostu już na YouTube'a nie miałam sił. No ale wracam, w tym tygodniu odcinki będą pojawiały się już normalnie. Dobra, taki wstęp. No i dzisiaj będziemy oglądać sobie fryzury. Tak tutaj przygotowałam panią, którą widzicie na załączonym obrazku, ale w sumie jeszcze pana też mogę wam pokazać. W sumie dla facetów mam na pewno mniej fryzur, ale może ktoś skorzysta. Dobra. Są tutaj w ogóle simki z przeglądu właśnie, gdzie pokazywałam wam ubranka, które mam. Tutaj mam właśnie pierwszą simeczkę, no i też pierwszą, słuchajcie, fryzurkę. Także tak się prezentuje. Ja tych fryzur jakoś nie mam za wiele, ale myślę, że może ktoś coś dla siebie znajdzie, słuchajcie. A więc tak, to jest może taka pierwsza fryzura, którą tutaj nam pani Emily prezentuje. Tutaj widzę, że mi się powkradały różne dziwne fryzury, które nie pasują akurat, ale na przykład tutaj mam coś takiego i to jest chyba jakaś przerobiona fryzura z ekożycia, czy mi się wydaje tylko? A tutaj mamy coś takiego, o, ta jest bardzo ładna na przykład, ojej, bardzo ładna ta jest fryzurka. Tu mamy kolejną, no te są fajne, bardzo fajne są, no. Dobra, tutaj mamy taką z grzywką. Ja te mody jakoś będę starała się wam podzielić na długie włosy, krótkie włosy, włosy z grzywką, włosy kucyk, jakieś warkoczyki, takie mniej więcej, żebyście wiedzieli, gdzie co jest, bo tak średnio będzie mi dawać linki do każdej i jakąś tą fryzurę opisywać. Będziecie musieli sobie po prostu w tych linkach pogrzebać.
O, ta jest bardzo ładna, taka urocza, cute. Dobra, tutaj mamy jakieś takie, no ta jest tak średnio wykonana, wydaje mi się, ale no może komuś się spodoba. Dobra, tutaj mamy coś takiego, ta jest bardzo ładna zresztą. A tu znowu mi się coś wkradło niepotrzebnie. <laughs> Tu mamy warkoczyki, słynne z KS Inwazja Warkoczyk. Wszystkie simki, które chodzą po świecie, mają te warkoczyki. Nie wiem dlaczego, no ale mają. Tu mamy coś takiego. O, ta jest fryzura śliczna, ja uwielbiam, w ogóle muszę iść do Marii, bo widziałam u Marii w odcinkach, ona ma takie śliczne właśnie włoski, więc muszę iść do niej tam gdzieś podkraść. Z tego, co mi się kojarzy, ona gdzieś te linki chyba umieszcza, tak mi się wydaje, albo coś mi się wydaje tylko, więc muszę iść podkraść trochę. A tak, tutaj mamy taką fryzurę. O, i tutaj bardzo podobają mi się ostatnio właśnie, jak są takie oddzielne jakby włosy. Tutaj widzicie, coś sterczy, tak to ładnie wygląda moim zdaniem. Ta w ogóle jest słodka, taka krótka fryzura, ale bardzo ładna. To mamy z tego pakietu wiejskiego, co wam ostatnio nagrywałam z Kasią odcinek o tym. To akurat z tego pakietu jest. No, tutaj mamy takiego ulizańca, ale zawsze się może przydać. Tu może mamy taką fryzurkę właśnie też z grzywką, ale mamy takie różne kolory fajne. No, czemu nie? Mogłoby się przydać. Tu mi się coś wkradło jakieś alfa. O, tu ma... Wow, a to mamy warkosza takiego. Elza! <laughs> Nie, no spoko taki. Nawet jakiś, nawet nie dla dorosłej simki, tylko nie wiem, dla nastolatki czy coś, także spoczko. Tu mamy takiego koka, ale to taki trochę średni, mi się podoba. Tutaj mamy takie o coś, takie może bardziej na ślub, jakieś weselicho czy co. To mamy fajne, bo tutaj mamy takie ombre, ombre. <laughs> W ogóle dzisiaj idę do fryzjera, więc będę miała takie ombre <laughs> nowe, odświeżone. Wejdźcie na Instagrama mojego, może dodam jakieś fotkie. Może fotkie dodam, może fotkie. Dobra, tutaj mamy warkoczyki z taką grzyweczką. Tu mamy na krótko. O, bardzo ciekawe, tak bardzo elegancko, co nie? Bardzo elegancko. Tej simce we wszystkim ładnie, tak zauważyłam. W każdej fryzurze, co jej nie dam, to ona piknie wygląda. To jest wasza simka, kogoś od was, więc nie przypisuję sobie żadnych tutaj zasług. To jest wasza simka, ja ją tylko przerobiłam na którymś live'ie i później tak sobie zapożyczyłam właśnie do pokazywania na niej modów. To też ładnie wygląda. O, też ładnie, ładnie z tymi właśnie opaseczkami. <laughs> Teraz opaseczki, słuchajcie, w modzie. Także no. Tu mamy na krótko, też ciekawie. A tu mamy wszystko od iHop, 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 nie wiem jak to się czyta. W każdym razie jest to twórca modów, od którego chyba ze strony pobrałam wszystko. Więc tutaj od niego nie będę wam oddzielnych linków dawała, tylko dam link do strony tego twórcy modów i tam stamtąd ja mam wszystko praktycznie, więc sobie przegrzebiecie, bo po prostu będziecie mieli obrazek i będziecie widzieli fryzurę, która dana fryzura wam się podoba, będziecie sobie mogli przebrać, pobrać i w ogóle patrzcie, jakie on ma śliczne rzeczy. On w ogóle też ma ubrania, te ubrania, które właśnie ma Emily na sobie, to są też od niego i te ubrania, które wam pokazywałam właśnie w wcześniejszym odcinku o moich modach, to też są od niego, <laughs> więc w ogóle jest świetnym twórcą. Zresztą pewnie znacie go doskonale. I ja od niego mam większość tych fryzur, tak jak Cassie, od Cassie fryzury to są właśnie od niego, na przykład ten warkoczyk to jest warkoczyk Cassie przecież. No, tutaj mamy taką fryzurę taką o, tu coś takiego, coś takiego, wiecie, włosy z przodu, włosy z tyłu, <laughs> tutaj, o patrzcie, no śliczne są te jego fryzurki, więc no polecam sobie tam zajrzeć na jego stronę i po prostu sobie przegrzebać, on tam wszystkie zdjęcia są pokazane, o patrzcie jak ładnie. <laughs> Wszystkie zdjęcia są tych fryzur pokazane i możecie sobie, wiecie, przegrzebać, wybrać coś fajnego, dobra, o proszę bardzo. O, te są, patrzcie, jakie piękne. O, coś cudownego. Tu mamy warkocze, tu mamy warkocze kolorowe. Kolorowe, kolorowe. Dobra, tutaj mamy coś takiego, coś takiego. No, są świetne po prostu te fryzury od niego. Jeszcze muszę zajrzeć, bo może coś ma nowego, nie wiem. Ale tutaj mamy coś takiego. No, tutaj mamy taką fryzurę, którą można właśnie by było dać na jakiś do stroju wizytowego czy coś. O, takie długie. O, te są Cassie, to są Cassie włosy. No, bo też pytacie czasem, to są właśnie włosy Cassie. O, tutaj takie, o. No, jak widzicie, ten znaczek A, T, A to jest wszystko właśnie z tej strony. Tak przeklikam wam szybko i pokażę jeszcze, jak mam jakieś... O, tu WKI, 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 ja czytam, jak jest napisane. To już jest kolejny jakiś twórca, to te wam podlinkuję oczywiście. No, tak właśnie postanowiłam, że nagram wam taki odcinek, gdzie tak powoli wam wszystko pokazuję, bo jak ja nagrałam już wersję z przyspieszeniem, w sensie, że tylko klikałam po kolei te fryzury i wam pokazywałam, ale to zajęło 5 minut, <laughs> więc tak chciałam wam dokładniej pokazać te wszystkie właśnie fryzurki. O, to jest fryzura <laughs> Natalii. Natalii z mojej prywatnej rozgrywki, o którą po prostu ładujecie mnie pytaniami od odcinka, który był właśnie z mojej prywatnej rozgrywki. Od tamtej pory dostaję wszędzie, pod każdym możliwym postem, filmem pytania o tę fryzurę. Więc proszę, to jest ta fryzura, będzie specjalnie napisana fryzura Natalii. I fryzura Lili to jest ta fryzura. Także tak, żeście się zafascynowali tą fryzurą, tymi fryzurami, więc już macie linki, więc już jest wszystko. O, ładny ten kucyk, co nie? Takie pejsiki tutaj. A dobra, tu mamy, o, tu mamy jakieś warkocze, warkocze, o, kucyk, o, ten bardzo ładny kucyk jest. A tu mamy takie proste włoski, tu proste włoski kolorowe, tu znowu jakiś fajny kucyk, tutaj coś, tutaj coś. No, tu jakieś takie bardziej kręcone. O, to jest fryzura, którą ma Cassie na przykład w wizytowym.
Tak, tutaj coś, tutaj takie o. Widzicie, jedne są fajniejsze, drugie są mniej fajne. No ale to wiecie, jak czasem się coś pobiera, na stronie wygląda super, super, a wiecie, potem wchodzicie do gry i wcale tak super nie jest, albo bierzecie, bo myślicie, że do czegoś wam się przyda, a wam się nie przyda <laughs> i to tak po prostu później jest. Tutaj są jakieś alfa, to już nas nie dotyczy. Tutaj mamy coś takiego. Wiecie, zawsze się pobiera tego multum, a tak naprawdę używa się tej jednej fryzury przez jakiś czas, przez jakiś okres nie zmieniamy naszej simce na przykład tej fryzury, no ale jak lubicie zmieniać fryzury simkom swoim, no to wam się na pewno przydadzą. Te są fajne włosy, te jak ktoś pamięta miała w mojej rozgrywce, Boże, jak ona się nazywała? Zapomniałam. <laughs> Ida, <laughs> o Ida, tak, ona. Dobra, tu znowu z tego pakietu, tutaj takie jakieś rozpuszczone, tu mamy z takim warkoczem, o tutaj przeplatanym, tu jakieś tutaj takie dla nastolatki fajne, nie? Z tymi takimi wywijańcami. O, też często jest na przykład jest fryzura i jest różne wersje tej fryzury, czyli tutaj mamy fryzurę taką do tyłu włosy zgarnięte, a tutaj mamy na przykład z przodu trochę te włosy, więc no. Tu jakieś warkocze, o widzicie tutaj na jeden bok, o tu jest krótka fryzurka też bardzo ładna. Ogólnie ja rzadko daję moim simkom krótkie włosy, powinnam to robić chyba częściej, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj mamy warkocze, które też bardzo lubię. A tutaj coś takiego, coś takiego, tu taki kok, tutaj o, takie też dość ciekawe włoski. No trochę tego jest jednak, myślałam, że nie mam tego, że mam tego mniej. Ale jak tak teraz klikam, to patrzę, że trochę tego jest. O, tu takie długie, ale widzicie, już takie wykonanie średnio mi się podoba, bo tak śmiesznie tutaj są odcięte. Dobra, to oto ładne na przykład. Dużo jest tych takich O, to są warkoczyki, które też ma Cassie jakoś chyba w stroju do spania. Tak mi się wydaje. Dobra, klikam szybciej. No, także widzicie. O, to też jest fajna fryzurka, tylko różne kolorki. Tu taka na bok. O, to też jest fajne, to fajne są kolory włosów, o. Trochę tego jest. Może coś wam się spodoba, więc jak coś, to tam jakieś linki. No wiecie, jak do czegoś nie dam linku, to mnie nie bijcie. I jak coś, to <laughs> nie będę wam tutaj wyszukiwać tych linków. Te, co macie linki w opisie, to są i po prostu to jest ode mnie tyle. I tak starałam się właśnie wam jak najwięcej tych linków znaleźć, jak najwięcej wam podać. Wiadomo, czegoś czasami mogę już nie znaleźć, czegoś może już dziś nie być, jakaś niedostępna strona czy coś, więc wiecie, tego już nie obskoczę, dlatego też właśnie po prostu jak nie będzie jakiegoś linku pod filmem, to niestety po prostu nie mogłam go znaleźć albo coś, więc nie pytajcie, nie pytajcie. O, tutaj patrzcie, mamy tyle wersji jednej fryzury, wiecie, z grzywką, nie z grzywką, jedne włosy na jednym boku, na drugim boku. O, tutaj mamy taką fryzurę z spinką spiętą, też spoko. Dobra, i tak, no.
Widzicie, też jest dużo wersji. O. Tu jeszcze mam takie coś. O, ta jest też ładna, taka cute. Tutaj na przykład to jest tak średnio mi się podoba, bo średnio wygląda w grze. No i mam jeszcze takie, tutaj na końcu takie loczki, o. No i to jest wszystko, słuchajcie, to jest wszystko, jednak może nie będę już wam facetów pokazywać, bo trochę długo to się zeszło, chociaż możemy spróbować tak na szybko, ale u facetów, o wiadomo, oczywiście mam dużo mniej tych fryzur, no bo, no, patrzcie. I to też większość jest właśnie od tego twórcy, co wam mówiłam, czyli też na tamtej stronie po prostu sobie znajdziecie te fryzurki, co nie? No, także tak. No i dobra, i to są moje mody, jeżeli chodzi właśnie o fryzury z MAXISMATCH, także mam nadzieję, że coś tam wam pomogłam, coś tam wam wyjaśniłam. Jeżeli chodzi o jak pobrać te mody, bo oczywiście domyślam się, że będzie 1 500 000 pytań, jak pobrać, jak pobrać. Słuchajcie, jest milion, milion poradników na internecie, jak pobierać mody. Ja przy odcinku właśnie z modami, z ubraniami, na koniec odcinka dodałam taki mini tutorial, jak się pobiera, więc jak nie będziecie wiedzieli, to odsyłam was do tamtego odcinka. Na koniec odcinka tam pokazałam, już tutaj się nie będę powtarzać, bo już tam to nagrałam, więc jeszcze w komentarzu wam przypnę taką informację najwyżej, że jak się pobiera te mody, to będziecie mieli na końcu poprzedniego odcinka, który nagrałam o modach. No. Także słuchajcie, tak to by było na tyle, to by było na tyle. <laughs> Fajnie do was wrócić, fajnie znowu pogadać do mikrofonu, <laughs> słuchajcie. Więc tak, jutro powoli na szczyt się pojawi, w piątek Cassie, w niedzielę Not Soberry, może w niedzielę też będzie live, zobaczymy. No i co? Dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!